Fenrir, olbrzymi wilk, jest centralną postacią w mitologii nordyckiej, znany zarówno ze swojego pochodzenia, jak i mrocznego przeznaczenia, które nosi. Syn Lokiego, przebiegłego boga figlów oraz olbrzymki Angrbody, Fenrir urodził się owiany tajemnicą i proroctwami. On wraz ze swoimi braćmi Jörmungandrą, wężem otaczającym świat, oraz Hel, strażniczką Królestwa Umarłych, reprezentuje chaotyczną siłę, która wyzywa samych bogów. Od samego początku Fenrir był przeznaczony do odegrania kluczowej roli w zagładzie bogów podczas Ragnaroku, końca czasów w mitologii nordyckiej. Od momentu narodzin Fenrir szybko rósł w rozmiarach i sile. Każdy krok jego życia niósł ciężar nieuchronnego zniszczenia, a bogowie obserwowali jego rozwój z narastającym lękiem. Nie minęło dużo czasu, zanim zrozumieli, że wilka nie można ignorować ani lekceważyć. Wzrost Fenrira symbolizował samą niekontrolowaną naturę chaosu, siłę, której nawet bogowie ze swoją potęgą nie potrafili całkowicie powstrzymać. To uczyniło go celem boskiej uwagi, będącym pod ścisłą obserwacją od jego pierwszych dni. Jednak nie tylko rozmiar Fenrira budził strach wśród bogów, ale także proroctwa, które go otaczały. Był przeznaczony, by być agentem końca, stworzeniem, którego obecność zapowiadała zniszczenie nieba i ziemi. Zagrożenie, jakie Fenrir stanowił, nie wynikało tylko z jego dzikości, ale także z jego roli w nieuniknionym losie, którego bogowie się bali – Ragnaroku. Niemniej jednak bogowie wiedzieli, że zabicie go byłoby naruszeniem kosmicznej równowagi, dlatego utrzymanie go pod kontrolą stawało się coraz trudniejsze. Proroctwo, które go otaczało, jasno wskazywało, że Fenrir będzie sprawcą wielkich tragedii. Reprezentował coś znacznie większego niż zwykłe dzikie zwierzę. Był personifikacją pierwotnych sił, które istniały od początku czasów. I tak jak te siły, Fenrir był nieujarzmiony. Od swojego pochodzenia olbrzymi wilk był kluczowym elementem w grze o władzę znacznie większą niż jakikolwiek pojedynczy indywidualista. Bitwą między porządkiem a chaosem, światłem a ciemnością, która toczyła się aż do końca czasów. Narastające napięcie wkrótce skłoniło bogów do podjęcia decyzji, która na zawsze zmieni ich relacje z Fenrirem. Co zrobiliby, aby spróbować powstrzymać tę niszczycielską siłę? Odpowiedź na to pytanie oznacza początek nowej i śmiałej próby ujarzmienia wilka, próby, która angażowała udział wszystkich bogów. Bogowie, coraz bardziej obawiając się rosnącej mocy Fenrira, wiedzieli, że muszą podjąć działania. Podjęto wiele prób uwięzienia go, ale wszystkie zakończyły się nędznymi porażkami.
Fenrir ze swoją kolosalną siłą niszczył każdą narzucaną mu więź, jakby były to jedynie nici jedwabiu. Bogowie znaleźli się w sytuacji bez wyjścia, niezdolni znaleźć sposobu, który mógłby powstrzymać wilka bez wywołania katastrofy. Narastające napięcie między nieokiełznaną mocą Fenrira a rozpaczą bogów stworzyło atmosferę strachu i pilności w Królestwie Niebios. Wtedy bogowie zwrócili się do czarnych elfów, mistrzów magii i rzemiosła. Kułę magiczny łańcuch zwany Gleipnirem, wykonany z sześciu mistycznych elementów: dźwięku kociego kroku, kobiecej brody, korzeni góry, ścięgien niedźwiedzia, oddechu ryby i śliny ptaka. Te składniki, niemożliwe do znalezienia w zwykłym świecie, nadały łańcuchowi nadprzyrodzoną siłę, nie do złamania przez jakiekolwiek śmiertelne czy boskie stworzenie. Bogowie pokładali wszystkie swoje nadzieje w tym magicznym łańcuchu. Prezentując Gleipnir Fenrirowi, bogowie próbowali zamaskować swój strach wyzwaniem. Powiedzieli wilkowi, że jeśli będzie w stanie uwolnić się z tego cienkiego i pozornie kruchego łańcucha, udowodni na zawsze swoją niezrównaną siłę. Fenrir, podejrzliwy wobec intencji bogów, wahał się. Wiedział, że coś jest nie tak, ponieważ nigdy wcześniej bogowie nie przynieśli tak subtelnego i delikatnego łańcucha. Mimo to zaufanie do własnej siły skłoniło go do przyjęcia wyzwania, nawet z jednym warunkiem. Jeden z bogów musiał położyć rękę na jego pysku jako znak dobrej wiary. Gleipnir, choć wydawał się kruchy, miał niewyobrażalną siłę. Gdy tylko został owinięty łańcuchem, Fenrir walczył z całą swoją wściekłością, ale po raz pierwszy znalazł się bez możliwości zerwania swoich więzów. Wilk zawył ze złości, zdając sobie sprawę z oszustwa bogów. Był uwięziony i nic, co zrobi, tego nie zmieni. Napięcie między utraconą wolnością Fenrira a strategiczną decyzją bogów rozpoczęło nowy rozdział rywalizacji między nimi, rozdział, który zamykał los wszystkich. Jednak uwięzienie Fenrira miało swoją cenę. Tyr, bóg wojny i sprawiedliwości, był jedynym, który zgłosił się na ochotnika, by położyć rękę na pysku wilka. Czynność, która wkrótce miała przynieść straszliwe konsekwencje. Bogowie, coraz bardziej obawiając się rosnącej mocy Fenrira, wiedzieli, że muszą podjąć działania. Podjęto wiele prób uwięzienia go, ale wszystkie zakończyły się nędznymi porażkami. Fenrir ze swoją kolosalną siłą niszczył każdą narzucaną mu więź, jakby były to jedynie nici jedwabiu. Bogowie znaleźli się w sytuacji bez wyjścia, niezdolni znaleźć sposobu, który mógłby powstrzymać wilka bez wywołania katastrofy.
Narastające napięcie między nieokiełznaną mocą Fenrira a rozpaczą bogów stworzyło atmosferę strachu i pilności w Królestwie Niebios. Wtedy bogowie zwrócili się do czarnych elfów, mistrzów magii i rzemiosła, kułę magiczny łańcuch zwany Gleipnirem, wykonany z sześciu mistycznych elementów: dźwięku kociego kroku, kobiecej brody, korzeni góry, ścięgien niedźwiedzia, oddechu ryby i śliny ptaka. Te składniki, niemożliwe do znalezienia w zwykłym świecie, nadały łańcuchowi nadprzyrodzoną siłę, nie do złamania przez jakiekolwiek śmiertelne czy boskie stworzenie. Bogowie pokładali wszystkie swoje nadzieje w tym magicznym łańcuchu. Prezentując Gleipnir Fenrirowi, bogowie próbowali zamaskować swój strach wyzwaniem. Powiedzieli wilkowi, że jeśli będzie w stanie uwolnić się z tego cienkiego i pozornie kruchego łańcucha, udowodni na zawsze swoją niezrównaną siłę. Fenrir, podejrzliwy wobec intencji bogów, wahał się. Wiedział, że coś jest nie tak, ponieważ nigdy wcześniej bogowie nie przynieśli tak subtelnego i delikatnego łańcucha. Mimo to zaufanie do własnej siły skłoniło go do przyjęcia wyzwania, nawet z jednym warunkiem. Jeden z bogów musiał położyć rękę na jego pysku jako znak dobrej wiary. Gleipnir, choć wydawał się kruchy, miał niewyobrażalną siłę. Gdy tylko został owinięty łańcuchem, Fenrir walczył z całą swoją wściekłością, ale po raz pierwszy znalazł się bez możliwości zerwania swoich więzów. Wilk zawył ze złości, zdając sobie sprawę z oszustwa bogów. Był uwięziony i nic, co zrobi, tego nie zmieni. Napięcie między utraconą wolnością Fenrira a strategiczną decyzją bogów rozpoczęło nowy rozdział rywalizacji między nimi, rozdział, który zamykał los wszystkich. Jednak uwięzienie Fenrira miało swoją cenę. Tyr, bóg wojny i sprawiedliwości, był jedynym, który zgłosił się na ochotnika, by położyć rękę na pysku wilka, czynność, która wkrótce miała przynieść straszliwe konsekwencje. Proroctwo Ragnaroku jest jednym z najbardziej przerażających i nieuchronnych w mitologii nordyckiej. W tym apokaliptycznym wydarzeniu Fenrir, olbrzymi wilk, w końcu uwolni się ze swoich łańcuchów i przyniesie chaos bogom oraz śmiertelnikom. Jego rola w końcu czasów była jasna. Pożre Odyna, ojca wszystkich bogów, kończąc erę porządku i mądrości, którą reprezentował Odyn. Zniszczenie Odyna przez szczęki Fenrira symbolizowało koniec supremacji bogów, upadek boskich struktur i wzrost niekontrolowanego chaosu. Jednakże, choć Fenrir był przeznaczony do zabicia Odyna, cykl Ragnaroku nie zakończy się na tym. Vidar, cichy i nieustępliwy syn Odyna, będzie odpowiedzialny za pomstę śmierci swojego ojca. Vidar, opisany jako Bóg o niezwykłej sile i mało słów, będzie cierpliwie czekał na moment konfrontacji z Fenrirem.
W ostatecznej bitwie pokona wilka, mściąc Odyna i w pewnym sensie przywracając równowagę. Zwycięstwo Vidara nad Fenrirem nie oznaczało pełnego przywrócenia porządku, lecz nowy etap w cyklu śmierci i odrodzenia, który charakteryzuje mitologię nordycką. Ragnarok jako całość jest końcem jednego cyklu i początkiem innego. Śmierć Odyna w szponach Fenrira oraz zemsta Vidara są częścią tego większego procesu destrukcji i kreacji. Rola Fenrira więc wykracza poza bycie jedynie agentem zniszczenia. Jest on fundamentalnym elementem cyklu wszechświata, w którym chaos nieuchronnie stanowi część odnowy. Bogowie, pomimo swojej mocy, nie mogą uciec przed swoim przeznaczeniem, a Fenrir jest personifikacją tej nieuchronności. Przez wieki obraz Fenrira pożerającego Odyna stał się potężnym symbolem destrukcyjnej siły, z którą muszą zmierzyć się nawet najbardziej potężne istoty. Ukazuje to kruchość wszystkiego, co uważamy za wieczne lub niezmienne. Nawet Odyn, najwspanialszy i najsilniejszy z bogów, nie może uciec przed swoim przeznaczeniem wobec wilka, który ucieleśnia chaos. To, co pozostaje na końcu, to odnowa. I to właśnie ta odnowa daje nadzieję w obliczu końca świata. Przeznaczenie Fenrira i bogów jest przesądzone, ale historia wciąż jest daleka od końca. W miarę jak Ragnarok się zbliża, pojawiają się nowe siły i symbole, a olbrzymi wilk nadal pozostaje jednym z największych zwiastunów końca. Co się stanie, gdy łańcuchy w końcu się rozerwą? Odpowiedź jest coraz bliżej. Wilk w mitologii nordyckiej niesie ze sobą głęboką i wieloaspektową symbolikę, a Fenrir jest najbardziej znaczącą personifikacją tej postaci. Reprezentuje on pierwotny chaos, dziką i nieujarzmioną siłę, która wyzywa porządek bogów i kosmosu. Fenrir ze swoją gigantyczną i groźną obecnością jest symbolem sił natury, które bogowie, niezależnie od swojej potęgi, nieustannie starają się opanować. Jego istnienie służy jako przypomnienie, że porządek nigdy nie jest gwarantowany, a chaos może wyłonić się w każdej chwili. Fenrir nie jest po prostu antagonistą historii, jest manifestacją nieuchronności. W nordyckiej wizji świata istnieje nieustanny cykl tworzenia i zniszczenia, a Fenrir personifikuje ten destrukcyjny aspekt, który z kolei tworzy przestrzeń dla odrodzenia. Jest siłą, z którą bogowie muszą się zmierzyć, ale którą również muszą zaakceptować jako część swojej rzeczywistości. W ten sposób Fenrir symbolizuje konieczność konfrontacji z chaosem, nawet wiedząc, że nie można go całkowicie opanować. Wilk niesie ze sobą także ciężar wolności. Zostając przywiązanym przez bogów, Fenrir stał się symbolem wszystkiego, co dzikie i wolne, ale jednocześnie wymaga kontroli, aby cywilizacja i boski porządek mogły przetrwać.
Odzwierciedla to dwoistość natury ludzkiej i boskiej, ciągłą walkę między potrzebą wolności a pragnieniem utrzymania kontroli. Fenrir jest więc przypomnieniem, że niezależnie od tego, jak bardzo pożądany jest porządek, nigdy nie może być w pełni osiągnięty bez najpierw skonfrontowania się z chaosem. Obraz wilka w mitologii nordyckiej dotyka również pierwotnego lęku, strachu przed nieznanym i niekontrolowanym. Fenrir, jako gigantyczny wilk, jest personifikacją tego strachu. Nie jest on tylko fizycznym zagrożeniem, ale także egzystencjalnym zagrożeniem dla samych bogów. Jego obecność w mitologicznej opowieści wywołuje głębokie pytania dotyczące władzy, kontroli i nieuchronnego końca, z którym wszyscy, nawet bogowie, muszą się zmierzyć. Fenrir reprezentuje znacznie więcej niż tylko prostego antagonisty w mitologii. Jest symbolem nieujarzmionej siły, która zamieszkuje każdą część wszechświata. W miarę zbliżania się Ragnaroku jego postać staje się jeszcze bardziej obecna, przypominając wszystkim, że chaos jest istotną częścią cyklu życia i że ostatecznie wszystkie rzeczy muszą zostać skonfrontowane. Mitologia nordycka jest przepełniona ideą cykli, a Fenrir odgrywa kluczową rolę w dualizmie między zniszczeniem a odnowieniem. Jest jednocześnie nosicielem zniszczenia podczas Ragnaroku i postacią symbolizującą początek nowej ery. Ten balans między chaosem a odrodzeniem jest jednym z centralnych koncepcji kosmologii nordyckiej. Fenrir ze swoim przeznaczonym losem pożarcia Odyna symbolizuje koniec starego porządku, ale także toruje drogę do nowej rzeczywistości. Proroctwo Ragnaroku ujawnia, że zniszczenie, które Fenrir przynosi, nie jest jedynie końcem, ale początkiem cyklu odnowienia. Tak jak bogowie stawiają czoła swojej śmiertelności i upadkowi Asgardu, rozumieją również, że ten cykl jest nieunikniony. Fenrir, wypełniając swoją rolę, nie jest tylko agentem chaosu, ale niezbędną siłą, aby koło przeznaczenia mogło dalej się kręcić. Ten koncept dualizmu odzwierciedla wiarę Nordyków, że bez zniszczenia nie ma miejsca na pojawienie się czegoś nowego. Rola Fenrira dlatego wykracza poza prosty antagonizm. Jest naturalnym balansem sił wszechświata, reprezentując punkty przełomowe, które poprzedzają odrodzenie. Jego obecność w mitologii uczy nas, że chaos i porządek są współzależne, a zniszczenie, choć może być dewastujące, jest integralną częścią stworzenia. Nordycy postrzegali przeznaczenie Fenrira jako kosmiczną nieuchronność, przypomnienie, że wszystkie cykle mają swój koniec, a z tego końca zawsze rodzi się coś nowego. Dualizm przeznaczenia można również postrzegać jako lekcję akceptacji.
Fenrir był przywiązany do losu, od którego nie mógł uciec, podobnie jak sami bogowie. Ta nieuchronność nie była oznaką słabości, lecz zrozumienia działania wszechświata. Akceptując swoje przeznaczenie, bogowie przygotowywali się na odnowienie, które nastąpi po Ragnaroku. Fenrir zatem nie jest jedynie zagrożeniem, ale również symbolem tego, że aby nowe mogło zakwitnąć, stare musi ustąpić miejsca. Dualizm między zniszczeniem a odnowieniem, chaosem a porządkiem jest stałą w przeznaczeniu Fenrira. Ta stałość kieruje działaniami bogów i całego kosmosu, przygotowując grunt pod rolę elfów i ich potężnej magii. Elfy, tajemnicze postacie mitologii nordyckiej, odgrywają kluczową rolę w historii Fenrira i jego schwytania. Znane ze swojej umiejętności manipulowania siłami wykraczającymi poza zrozumienie bogów, czarne elfy zostały odpowiedzialne za stworzenie Gleipnira, magicznego łańcucha przeznaczonego do uwięzienia olbrzymiego wilka. To, co czyni ten łańcuch wyjątkowym, to niemożliwe do zdobycia materiały, z których jest wykonany, takie jak dźwięk kroku kota czy broda kobiety, składniki, które reprezentują niematerialne i nadprzyrodzone. Te elementy nadały Gleipnirowi niezrównaną siłę, której nawet Fenrir nie mógłby przełamać. Stworzenie Gleipnira przez czarne elfy podkreśla ogromną wiedzę i magiczną moc, jaką posiadały. W przeciwieństwie do bogów, którzy polegali na sile fizycznej, elfy były mistrzami subtelnej magii, zdolnymi kształtować rzeczywistość na poziomach, które wyzywały prawa natury. Gleipnir, cienki i pozornie kruchy łańcuch, był w rzeczywistości niezłomny, pokazując, że prawdziwa siła nie tkwiła w wyglądzie, lecz w głębokiej wiedzy o ukrytym świecie. Ilustruje to, jak elfy działały na innym poziomie, będąc rasą wielkiej mądrości i wpływów. Każdy z elementów użytych do stworzenia Gleipnira niesie ze sobą głębokie znaczenie. Te magiczne składniki nie występowały w świecie zwykłym, wzmacniając ideę, że moc elfów wykraczała poza namacalne. Stworzenie tak potężnego łańcucha z niemożliwego symbolizuje, jak magia, gdy jest dobrze rozumiana, może ujarzmić nawet najbardziej niekontrolowane siły natury. Gleipnir nie był tylko łańcuchem, był manifestacją mistycznej mocy przepływającej przez królestwa elfów. Czarne elfy, tworząc Gleipnir, stały się strażnikami mocy, której nawet bogowie nie mogli się równać. Ich wkład w uwięzienie Fenrira był decydujący dla równowagi kosmosu, pokazując, że wiedza i magia często przewyższają brutalną siłę. Bez interwencji elfów bogowie nigdy nie zdołaliby powstrzymać Fenrira, a jego zniszczenie nastąpiłoby znacznie wcześniej niż przewidywano.
To stawia je w wyjątkowej pozycji w mitologii nordyckiej. Uwięzienie Fenrira, zapewnione przez Gleipnir, oznaczało kluczowy moment w walce między porządkiem a chaosem. Chociaż czarne elfy wykonały swoją część, cień Ragnaroku nadal unosił się nad światem, oczekując momentu, w którym olbrzymi wilk w końcu zerwie swoje łańcuchy.